Witajcie moi mili w trzecim odcinku otwierania paczek z gry FIFA Ultimate Team 13. Dzisiaj sobie otworzymy 20 paczek około nowych, które udało mi się ostatnimi czasy otworzyć. Tych paczek będzie wow, nie 20, jeszcze więcej niż 20. Wow, ich będzie chyba 20, prawie 30 aż, także wow, no to jest sporo. Dobra, to już takie z dłuższego czasu paczki. Czy się coś trafiło super, zobaczycie. No nie powiem tutaj, żeby były jakieś Ronaldy albo Messi mi się trafiały, ale parę dobrych zawodników się trafiło. Tak jak tutaj na przykład Muriel, który jest niepozorny, bo wydaje się, że nie jest on zawodnikiem jakoś bardzo rozwiniętym, ale ma dużą szybkość. Jest Brazylijczykiem, poza tym jest napastnikiem brazylijskim, więc wielu chce go w swojej drużynie. Dobra, przechodzimy już do otwierania paczek. Zaczynamy. Jovetic, Jovetic, spoko. Nawet niezły napastnik, ale bez żadnych tutaj, bez żadnego szału na rynku piłkarzy. Formacja 4-2, coś tam. Też się fajnie sprzedaje, 2000 za nią wyhaczyłem. Następna paczka. Szczerze powiedziawszy, nie widziałem, co tam było. A już widzę. Zenkow, Guaita, Spahić. No nic fajnego w tej paczce. Niestety nic ciekawego tutaj się nie trafiło. Póki co na razie tylko ten Muriel tutaj jakoś daje radę. Nesta, o Nesta, fajnie. Nesta jest znanym bardzo włoskim obrońcą. W AC Milanie pamiętam jak grał. Chyba jeszcze w Juventusie dawno temu. No ale teraz jest już u schyłku kariery, ale bardzo dobry zawodnik, bądź co bądź. Należy się tutaj uznanie i ta paczka nie była taka najgorsza. A teraz bramkarz Iraizos, hiszpański bramkarz, który tutaj nie świeci za bardzo, nie błyszczy. Formacja, zmiana formacji dla menedżera i 1000 monet przynajmniej oddali, bo nie było tutaj za bardzo czego oczekiwać po tej paczce. Obraniak, Obraniak, polski piłkarz, środkowy pomocnik, ofensywny, bodajże tak jest. Fajnie, że się trafił jakiś Polak. Dżagojew, napastnik, prawy pomocnik. No i formację w dwie, tym razem 4-3-2-1, całkiem niezła. Udało mi się za 1900 tym razem jakoś sprzedać, z tego co pamiętam. Nie wiem dlaczego tak zapamiętuję właśnie to, co mi się udało sprzedać za ile, ale po prostu widać, mam taki dar, że udaje mi się. Corona, Corona niby Polak, ale nie Polak, bo to proszę Państwa jest Meksykanin, Corona. Kojarzy nam się z naszym słowem korona, prawda, polskim. Strój Newcastle, jakieś tam jeszcze szczegóły, tutaj nie było nic. Boateng, o, Boateng, tylko wiecie co, szkoda, że nie ten drugi Boateng z bodajże z włoskiej ligi, tylko z jakiego klubu on jest? Nie wiem, czy to jest chyba Milan, z Milanu. Ale ten Boateng też jest dobry i można za niego tam troszeczkę wyhaczyć. No, w swojej drużynie też go można zatrzymać, bo jest dobrym środkowym obrońcą.
Thiago. Thiago to był kiedyś dobry zawodnik, ale teraz już nie jest taki dobry. 2000, patrzcie, 3000 monet w zwrocie. No to jest fajne, fajne, bardzo sympatyczne, że w paczce dostajemy 3000 coinsów, czyli praktycznie połowę ceny tej paczki. Mogłoby tak być zawsze, nie narzekałbym. I środkowy obrońca tutaj Raul Albiol, co prawda nie wyjątkowy zawodnik, ale znaczy chodzi o to, że nie błyszczy, ta karta nie jest błyszcząca, nie jest to rare, tylko zwykły złoty zawodnik, ale cieszący się powodzeniem na aukcjach, no i także w używanie go w swojej drużynie. Może za brzydko to zabrzmiało, ale mieć go w drużynie też popłaci, bo jest on całkiem dobry. No i tutaj mamy Radu, Felipe, jakiś brazylijski bramkarz. <laughs> No i nic tak naprawdę szczególnego w tej paczce, poza odnowieniem kondycji może, dla kogoś to się może przydać, no. Co jakiś czas warto sobie takiej karty użyć, więc... Ale tak czy siak paczka nie była udana. Tosic nie kojarzę, pewnie jakiś... O tak, rosyjska liga. Co prawda zawodnik wyjątkowy. Złota kartka wyjątkowa. LS na LP, fajna modyfikacja, dobra, przydatna i droga. I fajna piłeczka nawet, taka trochę fluorescencyjna, czy jak to się mówi. Ok, następna paczka. To jest, moi mili, Di Vaio. Di Vaio nie jest dobry. Znaczy, no nie jest dobry, jest dobry, ale nie jest jakiś zajebisty, także no daje radę, ale nie jest to tutaj jakieś osiągnięcie mieć go w paczce. Tak samo te formacje, modyfikacje formacji dla menedżerów też są dla mnie trochę niezrozumiałe, no bo jak ja chcę sobie zmienić formację i mieć menedżera pod nią, no to sobie po prostu kupuję nowego menedżera z tąże formacją. No to chyba, że mam jakiś sentyment do menedżera, to wtedy taka karta może się nam przydać, żeby sobie zmienić daną formację, jaką ten menedżer ma, jaką trenuje. No dobra, nieważne. <laughs> Trener, nie menadżer, mi się pomyliło w ogóle. Dobra, następna. Dużo dzisiaj tych paczek, dużo, ale... Huddlestone. Zostawiłem go siebie w drużynie, bo jest to środkowy pomocnik z Tottenhamu, jeszcze Anglik dodatkowo, więc i liga, i tak naprawdę narodowość mi podchodzi pod drużynę, także został u mnie. Mimo że nie jest on jakimś piłkarzem z górnej półki, to może czasem się przydać na jakąś zmianę czy coś, albo jakiś mecz w niższej lidze, jakbym spadł, nie daj Boże. Co teraz? Tremolina. Tremolina. To jest Francuz i tak naprawdę poza nim tutaj nic w tej paczce nie było, co by mogło zachwycić. No formacja jest spoko, nie powiem. Aha, no i stadion Azteca całkiem ładny, ale niestety duplikat, już go w swojej drużynie posiadałem. <clears throat> Także nie przydał mi się za bardzo.
Paczka następna, co przyniosła? Iwan Schitz. Schitz? Schitz. Schitz. LS Melen. O, to też jest ciekawe. Chociaż odwrotna byłaby chyba lepsza, ale... Paczka z Messim. Arbeloa, no, to jest nawet... To jest dobry, dobry zawodnik, sprzedający się nawet nieźle, bo właśnie za niego dostałem 3900. To jest Hiszpan, to jest hiszpańska liga, więc ja tutaj nie miałem dla niego za bardzo miejsca w swoim składzie. Ale jak widać karty z niebłyszczące, nie, zwykłe złote też potrafią się dobrze sprzedać, także zwracajcie uwagę, sprawdzajcie na aukcjach po ile co chodzi, bo naprawdę czasem można sprzedać coś za grosze, a to jest dużo, dużo więcej warte. Dlatego lepiej zwracać na takie coś uwagę. Kolejny zwrot monet. No dużo tych zwrotów monet trzeba przyznać w tym otwieraniu. Myślę, że z tych zwrotów jedna paczka gratis by się układała. I J coś tam nie doczytałem. Jonathan. Bez rewelacji tutaj. No tak. Di Matteo. A spoko. Spoko trener. Spoko, że się trafił w mojej paczce jakiś złoty trener. Beria, Elano, Palacio i Srebrniak. Ale ile piłkarzy? Jejciu, ile piłkarzy? A może to jest większa paczka? W każdym razie dużo było piłkarzy. Nawet Ojo jakiś. Bendtner. Bendtner chyba, tak? No, Juventus napastnik, ale niezbyt... No, duńska tutaj narodowość za bardzo psuje. Ale Juventus, jak ktoś gra włoską ligą, włoską drużyną, to na pewno się przyda. I ostatnia paczka to już jest, moi mili, w niej trafił się nam tylko jakiś tutaj na A, Amalfitano, nieważne, trener złoty, którego jeszcze nie miałem, więc spoko. No i kolejny zwrot, więc nie jest najgorzej, morale wysokie. I tyle. Dobra, dzięki za uwagę i śledźcie następne odcinki otwierania paczek oraz odcinki z FIFA i innych moich gier. Także zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, trzymajcie się. Na razie.